Ja właściwie całe moje właściwie życie od chwili, gdy byłem dzieckiem, młodzieńcem, bardzo głęboko we mnie tkwi historia. Ja po prostu lubię historię, bardzo lubię historię. I takim jednym z okresów, który szczególnie lubię, był okres zawsze historii tej XIX-XX wieku. Zawsze się tym pasjonowałem. Zresztą moja biblioteka, no, różne rzeczy, które pisałem, jakby to potwierdzają. I jakby zdawałem sobie już jako młody człowiek sprawę z tego, że Polska jest w sytuacji szczególnej, że nie jesteśmy krajem suwerennym, że tak naprawdę my de facto nie decydujemy o sobie. Ale powiedziałbym tak, że dopóki jakby byłem młodym człowiekiem, no, uczniem, studentem, zdawałem sobie z tego sprawę, ale tak powiedziałbym teoretycznie. Natomiast gdy poszedłem do pracy do Huty Lenina, a zacząłem pracę w Hucie Lenina właściwie tak naprawdę jeszcze przed wojskiem w 1969 roku, a potem po powrocie z wojska, ja trafiłem do takiego działu w hucie, w pionie głównego energetyka. To był bardzo taki specjalny dział, który zajmował się najbardziej skomplikowanymi awariami w hucie. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że gdy trafiłem tam do tego działu, zobaczyłem, jak wygląda huta od takiej strony, powiedziałbym, gospodarczo-technicznej. Huta to takie było wielkie muzeum techniki, głównie radzieckiej, opartej o radzieckie urządzenia. I gdy ja wróciłem z wojska do huty, to właściwie zaczął się wtedy okres Gierka, Edwarda Gierka, pierwszego sekretarza partii. I co się wraz z tą epoką zaczęło? Nagle Polska się otworzyła na zachód. To się wyrażało w ten sposób, że w kombinacie, gdzie pracowałem, nagle pojawili się ludzie z Belgii, z Japonii, z Francji. Zaczęli przywozić kompletnie nowoczesne urządzenia, której do tej pory żeśmy nie widzieli. Zaczęła powstawać walcownia blach karoseryjnych, walcownia blach prądnicowych w Bochni.
ocynkownia elektrolityczna. I nagle my zobaczyliśmy kompletnie nowe urządzenia techniczne, kompletnie nową kulturę techniczną, powiedziałbym. Nagle jako technik, inżynier, nagle zobaczyłem, że ten świat jest kompletnie inny niż ten, który my mieliśmy w hucie i że jest po prostu przepaść między nami. To było strasznie ważne takie doświadczenie, bo jakby ono nam pokazało, no właściwie w którym miejscu jesteśmy, no i właściwie dlaczego tak się dzieje. Ja pracowałem w takiej grupie ludzi, no młodych, fajnych inżynierów z otwartą głową i właściwie bardzo często żeśmy o tym aspekcie dyskutowali. I mówię o tym, bo według mnie ta sprawa niesuwerenności, niepodległości i zależności Polski od ZSRR miała ogromnie kluczowe znaczenie dla kraju. No i przychodzi wtedy sierpień 80 roku. Powstaje Solidarność. Oczywiście to był proces, to nie było jednorazowe zdarzenie. I ja, gdy przyszła Solidarność, gdy Solidarność się narodziła, to jakby wiedziałem ja osobiście, Edward Nowak, wiedziałem jedno, że powinienem skupić się nad gospodarką. Dlatego, że Zawsze tak uważałem, ale wtedy jakby byłem o tym przekonany, że właśnie ta działalność gospodarcza, ona może nie jest taka widowiskowa, tak? Ale ona jest absolutnie kluczem do naszej jakiejś niezależności i do odzyskania siły przez Polskę, że przez gospodarkę my powinniśmy uzyskać suwerenność. I zaangażowałem się w Solidarność, zaangażowałem się właśnie w te działania gospodarcze związane z reformą gospodarczą, z samorządem pracowniczym. No właśnie, dlaczego z samorządem? Dlatego, że chcieliśmy wyjąć władzę nomenklaturze partyjnej, tak, żeby o awansach, o tym, kto jest dyrektorem, kto jest kierownikiem, o podstawowych decyzjach gospodarczych, żeby nie decydowali ludzie z klucza politycznego, tylko żeby decydowali ludzie na podstawie kompetencji, wiedzy, fachowości, tak? Ja byłem w dziale, gdzie właśnie było grono wybitnych, naprawdę niezwykle fachowych ludzi, ale oni nie zajmowali kluczowych stanowisk, bo trzeba było być w partii, aby awansować. I to wydawało mi się kluczowe. I zacząłem działać w ruchu samorządów pracowniczego. Zaczęliśmy tworzyć samorząd pracowniczy, czyli próbę oderwania jakby gospodarki z władzy partyjnej. Oczywiście w kraju wtedy wszyscy mówili, wejdą, nie wejdą. Ruscy zaatakują nas, nie zaatakują. Oczywiście to było trochę takie kabaretowe, ale tak naprawdę to było straszne, tak? Bo to groziło, no być może nawet jakimś dramatem. Ja natomiast no właściwie skupiałem się cały czas na tej gospodarce, działałem w tej tak zwanej sieci wiodących zakładów pracy, przygotowywaliśmy zręby reformy gospodarczej. Potem przyszedł Zjazd Krajowy Solidarności, na którym myśmy te tezy gospodarcze przedstawili. Mnie się wydaje, że to były tezy na bardzo, bardzo wysokim poziomie merytorycznym przygotowane, bo potem, gdy przyszedł rok 89, myśmy do tamtych materiałów sięgnęli i myśmy się wzorowali na materiałach wypracowanych w 81 roku. No ale potem przyszedł stan wojenny. Przyszedł stan wojenny, no i kończy się w ogóle jakiekolwiek myślenie o reformie gospodarczej. Pamiętam, było takie spotkanie tuż przed stanem wojennym 11 grudnia 1981 roku w Świętochłowicach, Hucie Zgoda. Ja byłem szefem tak zwanego zespołu taktyki do spraw wdrażania reformy gospodarczej. I jeden z kolegów pyta mnie, no a co będzie, jak w Polsce wprowadzą stan wyjątkowy? No co będzie? Nie będzie żadnej reformy gospodarczej, tylko trzeba będzie pójść do konspiracji, tak? No i tak się stało. 13 grudnia, stan wojenny, trafiamy do więzień, obozów internowania, no właściwie przestaje się Polska reformować. Jaruzelski próbował wprowadzać w Polsce coś, co oni nazywali pierwszym etapem pierwszym etapie naprawy gospodarczej. Oczywiście to była kompletna fikcja, to był eksperyment totalnie nieudany. Im się wydawało, że można taką metodą jak Pinochet w Chile wprowadzić reformę odgórnie, no ale system był kompletnie niewydolny. Oczywiście ta reforma się zawaliła. Ja zresztą w podziemiu pisałem artykuły na ten temat, w których wykazywałem absurdalność tej reformy gospodarczej, jej nieskuteczność. Zresztą, co tu dużo mówić, w drugiej połowie lat 80. Polska po prostu stawała się z dnia na dzień bankrutem, tak? I widać było, że lada chwila skończy się ten cały system, no bo był niewydolny. No i tam dotrwaliśmy do roku 88, wielka fala strajków, no między innymi w Nowej Hucie, potem rok 80, wybory i w tych wyborach ja zostałem posłem Sejmu Kontraktowego. I nagle to wszystko, o czym marzyłem, mogę powiedzieć w latach 70. czy w latach 80. szczególnie, tak? Nawet w podziemiu, nagle stało się możliwe. To znaczy ja, Edward Nowak, mogłem podejmować decyzje, tak? I właściwie całe moje życie późniejsze, w 89 roku, właściwie do niedawna, dopóki nie przeszedłem na emeryturę, było właściwie taką realizacją moich marzeń takich gospodarczych. Ja, wydaje mi się, zrobiłem kawał dobrej roboty, czy specjalne strefy, czy różne inwestycje, które tutaj powstawały, różne projekty gospodarcze. Także mogę powiedzieć, że taką klamrą jakby tej swojej działalności, czy jako minister, czy jako poseł, no mogę powiedzieć, jakby zamknąłem to swoje takie solidarnościowe życie gospodarcze. <laughs> Gdy patrzę się na całe jakby takie swoje życie, to mógłbym powiedzieć tak, że byłem bardzo wysoko. Byłem ministrem, tak, byłem posłem, byłem wiceprezydentem Krakowa. Byłem też bardzo nisko, bo byłem w więzieniu. Byłem zwykłym robotnikiem, który pracował w Hucie Lenina i chodził z torbą z narzędziami. Byłem inżynierem. Pracowałem w przedsiębiorstwach polskich, zagranicznych, wielkich. Prowadziłem własną firmę. Mam ogromnie dużo tych doświadczeń życiowych i też powiedziałbym tych doświadczeń szczególnie w sferze gospodarczej. Właściwie byłem na wszystkich możliwych poziomach zarządzania gospodarczego. I właściwie z całego tego mojego życia jest kilka takich kluczowych wniosków. Ale właściwie taki najważniejszy, to bym powiedział, jest taki, że jeżeli chcemy być krajem niezależnym, chcemy się rozwijać jako ludzie, jako obywatele, jako mieszkańcy kraju, Krakowa, Nowej Huty, to absolutnie kluczowe pojęcia to jest jakby związana z tym wolność, otwartość, różnorodność.
Dzisiaj ja widzę w Polsce znowu powrót do takich czasów, jakie były w latach właśnie 70., nie mówię już nawet o wcześniejszym. Właśnie powrót do takiego sterowania partyjnego, do tego, żeby nie mechanizmy naturalne, ekonomiczne, gospodarcze, społeczne, historyczne sterowały, tylko właściwie próba dyrygowania życiem. Ona się źle skończy. Całe doświadczenie, całe moje osobiste doświadczenie pokazuje, że możemy się rozwijać wtedy, gdy korzystamy z różnorodności, gdy korzystamy z otwartości, gdy możemy się uczyć od wielu ludzi i oni mogą się uczyć od nas, gdy opieramy przyszłość na rozwoju. To jest moje osobiste doświadczenie. Rozwój, rozwój, jeszcze raz rozwój. Otwartość, wiedza. I właśnie gdziekolwiek pracowałem, tak, a byłem szefem wielkich zespołów ludzkich i małych komórek, właściwie wszędzie mogę powiedzieć, że fajnie mi się pracowało z ludźmi, dlatego że realizowaliśmy dobre projekty. Ja mam jakieś, wydaje mi się, zdolności kierownicze, bez tego umiem nadać jakieś cele, jakieś zadania organizacjom i wszędzie widzę, że ludzie chcą za tym iść, ale ludzie chcą być traktowani porządnie, chcą być przyzwoicie traktowani, chcą być podmiotem, tak? Chcą być ważni w tym, co robią. Mnie się wydaje, że właśnie idea solidarności połączona z tą otwartością, z tą różnorodnością, z tą wolnością, daje właśnie to, co jest w życiu najważniejsze. No właśnie te możliwości, no nie wiem, budowania jakiegoś osobistego szczęścia, powodzenia, sukcesu, rozwoju, bezpieczeństwa. I to jest chyba klucz. Solidarność i wolność. Dla mnie to są absolutnie wartości najważniejsze, bo jakby potwierdzone przez moje osobiste życie. Jeżeli cokolwiek mógłbym innym przekazywać, namawiać ich do czegoś, promować, no to właśnie ta spójność wolności i solidarności. To jest dla mnie absolutnie najważniejsze doświadczenie życiowe.